Mamo, to jest naprawdę dobra klinika i tam jest wszystko, a już na pewno jedzenie.
Ale nie serniczek, moja droga.
Mania, w barze jest dziadek i tata. Możesz tam iść. Zostaw misia. No już śmigaj.
A coś ty taka zdenerwowana? Wszystko będzie dobrze. Wiem o tym, ja to czuję.
Wiem, kto przysłał te brakujące pieniądze.
Kto?
Lepiej usiądź. Grzesiek.
Skąd wiesz?
Mamo, jestem pewna, że to on. Razem z pieniędzmi przysłał to.
Mówiłaś komuś? Wojtkowi?